Witam Was na moim kanale. Monika prezentuje. Dzisiaj kolejny był zbiór pomidorków i chciałam dzisiaj Wam nagrać i pokazać. Będę robiła do słoików takie pomidorki krojone. Trzeba będzie sparzyć skórki. Zaraz pokażę Wam, jak będę je nacinała. Postawiłam sobie wodę. Woda mi się zagotuje, będziemy parzyli, będziemy ubierali skórki. Takie krojone pomidorki, takie można kupić w puszkach w sklepie do zupy. No a dzisiaj ja chcę pokazać, jaka będzie moja wersja wykonania tego przepisu. Jest masa tego typu przepisów na YouTubie, ale skoro już urodziły się pomidorki, to zrobię również takie pomidorki ja. Zobaczycie, jak to u mnie będzie wyglądało. Naszykowałam sobie taki stary prodzież, dosyć szeroki. Oczywiście pomidory umyte. Jest dwie metody na, na te sparzanie tych pomidorków. A najlepiej to właśnie tak, tak naciąć tutaj sobie skórkę i tutaj układać. Ale można też zrobić inną metodą. Od razu pozbywamy się tutaj tych środków. Ja pewnie będę w ten sposób robiła, bo tutaj mam jeszcze takie zielone końcówki. I tak będę układała te pomidorki. Później będziemy je zalewali wrzątkiem. I będę Wam tutaj całości pokazywała. Woda mi się za ten czas akurat zagotuje. A ja będę tutaj przyszykowywała. Oczywiście pomidory są umyte. Już moim pomidorkom coś zaczyna się troszkę dziać, patrzcie. Ciągle pada, są deszcze. Oczywiście to wszystko usuwamy, nie ma najmniejszego problemu. Dopóki jeszcze całkowicie pomidor nie został zaatakowany, to się wytnie tutaj tą część i dalszą część można wykorzystać. Więc wygląda to tak. Widzicie tutaj takie też końcówki. Biorę się za wycinanie i później jak się sparzą, będę pokazywała Wam, jak u mnie to się będzie ubierało i robiło. Więc tak, Czekamy na wodę, a ja sobie naszykuję te pomidorki za ten czas. I woda mi się właśnie zagotowała. Będziemy, będziemy teraz zalewać te pomidory, tak żeby to przykry, przykryło. Uważać, żeby się nie sparzyć te pomidory. W drugim garnku jeszcze mam naszykowane. Wodę możemy później znowu wykorzystać. Zlać i wykorzystać do następnej tury pomidorów. Minutka, półtorej minutki. Można je jeszcze przymieszać, żeby nam się mocno... Widzicie, sobie naszykowałam taką łyżkę cycakową, jak do wyciągania pierogów. Mam tutaj jeszcze, zaraz Wam skoryguję, może zobaczycie dalej. Widzicie, tam mam jeszcze drugi garnek. Naszykowałam sobie, a tam dalej już do wyciągania tutaj taki biały. Tak więc chwilkę one się poparzą i będę je zaraz wyciągała i tak będę postępowała z resztą pomidorków. Te chore, co Wam pokazywałam, to wycinam. Wziąć pomidora można zobaczyć, czy ta skórka będzie schodzić. O, widzicie? Już schodzi ładnie, więc można je już śmiało wyciągać. Na każdym zaraz jeszcze sprawdzimy. Mm. Swobodnie schodziła ta skóra. Jak wyciągnę te jedne, to akurat te drugie mi się sparzą. O. Jeszcze podgotuję tą wodę i będę następne porcje pomidorów wkładała. Mm. Trzeba uważać, żeby się nie sparzyć. Teraz może Wam to przestawię. Tutaj już widzicie, mam te wyciągnięte pomidory. Drugiego garnka zaraz wyciągnę. Czasami jest trudno tak ustawić, żebyście mogli wszystko widzieć.
No niestety, tak bywa. I mamy już pomidory wyjęte. Zaraz będę pokazywała, jak ja będę ubierała, to sobie tam posprzątam w międzyczasie tą wodę. Odczekałam też chwilkę, żeby mi pomidorki troszkę ostygły. I teraz będę Wam pokazywała. Na dwóch Wam przykładowo pokażę. Patrzcie, jak ładnie schodzi ta skórka. Gdzieś sobie ją z boku będę kładła tą skórkę. O, możecie sobie w jakiś pojemnik, nie trzeba uważać, bo coś tam trzyma, to możemy sobie zdrapać, obciąć. O. Jeszcze takie troszkę ciemniejsze. O, jest jeden już pomidorek ubrany. Może jeszcze na jednym pokażę. Jest bardzo fajnie. Nie wolno tylko za długo trzymać tych pomidorków. I tak będę postępowała z całością pomidorów. Jeszcze mi się woda gotuje, zaraz będę parzyła drugie pomidory. Widzicie, aby się skórka zaczęła ściągać, ta skórka już ładnie schodzi. I później pokażę Wam, w jaki sposób będę kroiła te pomidorki. Troszkę jest zabawy, ale warto, bo później w zimie mamy, skądś troszeczkę skoryguję. Warto takie coś zrobić sobie z pomidorków, krojone takie pomidory, jak mamy dużo pomidorów. Wiele składników nie będzie szło. Praktycznie tylko sól i, i cukier. Ja jeszcze sobie dodaję kminek, bo lubię. Ale taka podstawowa wersja to sól i cukier, a później już w trakcie można sobie doprawiać ją. Pomidorki będę zdzierała te skórki, już przestygły. Później pokażę Wam, co dalej, jak będę kroić i co będę dawać do tych pomidorków. Pomidory już mam ubrane. Tutaj jeszcze mam w drugim naczyniu. Troszkę było z tym zabawy, ale już jest, można powiedzieć, do przodu. Teraz Wam pokażę, jak ja będę je kroiła na dwóch pomidorkach.
Żebyście nie mieli zbyt długo, bo i tak w sumie staram się, żeby były filmy w miarę krótkie, no ale pewnych rzeczy nie mogę Wam wyciąć, tylko muszę Wam pokazać. Zaraz sobie naszykuję jakieś naczynie do krojenia. Mam tutaj już pusty ten stary mój krodzież. Zaraz się jakoś tak ustawię, żeby Wam pokazać. Deskę sobie naszykowałam. Trochę będzie wody z tych pomidorków, ale to wszystko razem pójdzie. Jakiś taki większy nóż. Możecie sobie wielkość kostki dobierać jak tam lubicie. Ja myślę, że to takie, takiej średniej wielkości. O, kostkę będę kroiła te moje pomidory. Najpierw na pół, później brzuszkiem do deski i wiadomo, że swoje pomidorki nie są tak idealne jak te, które kupujemy w sklepie, ale smak własnego pomidora nie ma porównania do tych, które kupujemy w sklepie. Ktoś po prostu, kto mieszka w mieście, ma jakieś zaprzyjaźnione znajome, czy jakiś po prostu ma stałych dostawców, to myślę, że warto kupić ze wsi pomidory. Widzicie, tak będzie to wyglądało. Te pomidorki będę kroiła. Pewnie w dwóch naczyniach to zrobię, bo jest gdzieś około tych pomidorów, myślę, że pięć kilogramów. pięć, może około sześciu, nie ważyłam akurat, jakoś tak mi się nie chciało pozważyć. Biorę się za krojenie, jak będą pokrojone, to pokażę, co będę dodawała. Już właściwie etap jest prosty, pokroić, tylko dodamy tutaj sól i cukier, kminek i będziemy to wszystko mieszać i do słoików, ale to później po pokrojeniu Wam pokażę. I tutaj już wszystkie moje pomidorki mam pokrojone, zarówno w tym, jak i w tamtym garnku. I teraz na każdą tą porcję, mniej więcej po tej samej ilości mam podzielone. Będę dawała tradycyjnie tą moją sól. Wiecie, że ja używam tej mojej soli niebieskiej. Taką łyżkę soli, tam również łyżkę soli. Do tego, jak mówiłam, wiecie, że ja lubię kminek.
Tak więc dodam, mam tutaj ją, można będzie powiedzieć, że będzie tutaj ta łyżeczka kminku. Już mi się akurat ten skończył. Muszę drugą paczkę wziąć do drugiego garnka. Tak sobie nabiorę. Tutaj pewnie jeszcze troszkę dodam kminku. Ja tak łyżeczkę, łyżkę jak lubicie. Ja lubię dosyć sporo, daję. I do tego możecie już nic nie dawać, może być tylko z solą, ale żeby fajny był kolor, to jeszcze na porcję dam dwie łyżki cukru, również tam dwie łyżki cukru, gdzieś sobie odstawiamy. I tyle, nic nie pozostaje nam innego. Ja na razie Wam na jednym garnku pokażę. Trochę soku się wytworzyło, ale to wszystko z tym sokiem będziemy wkładać do słoików. Oczywiście będzie wymagało pasteryzacji. Pasteryzuję jak zawsze od piętnastu do dwudziestu minut od momentu zagotowania się wody. Zaraz spróbuję, jaki to ma smak. Troszkę tej wody. Mm. Zapach fajny pomidorów. Szkoda, że nie czujecie. I takie już pomidory, już później przygotowane, można wykorzystać do wszystkiego. Nawet możecie sobie zblenderować, jak nie lubicie kawałków w zupie czy w jakichś innych rzeczach. I będziecie mieli ala przecier pomidorowy. Jest wiele sposobów na robienie takich pomidorków. Tam macie, wrzuciłam Wam wcześniej, robiłam takie pomidorki, ćwiartki ze skórką. Kto tam oglądał, to wie, a kto nie oglądał, to polecam obejrzeć. Też chciałam, będę tutaj już nakładała i w międzyczasie Wam powiem jedną rzecz.
Skoryguję. Zakupiłam sobie taki druszlak do, nie druszlak, tylko przepraszam, taki lejek specjalny do słoików, bo zawsze sobie tam coś podkładałam, czy coś, żeby mi się tutaj nie rozwalało. Na jednym słoiku Wam pokażę. Troszkę może to wolno będzie szło. Troszkę też tego soku trzeba dawać. Zobaczymy, ile wyjdzie. Chciałam was też, Wam też serdecznie podziękować, że jest już w tym momencie, jak nagrywam film, jest już ponad pięćdziesiąt osób. Dobija już do sześćdziesięciu subskrybentów. Nie spodziewałam się, powiem Wam bardzo, takaż, że będzie tyle osób, którym to się spodoba. Chciałam podziękować wszystkim, którzy subskrybują też. Zachęcam do subskrypcji nowych oglądających. Tutaj widzicie już ładnie. Resztę sobie odstawię na drugi ten. Tak może nie do końca, troszkę tej wody dam. Nie wiem, w jakim stopniu wy to widzicie, ale chcę, żebyście mieli dobry widok na słoik. Widzicie dobrze. Czasami, mówiłam wcześniej, nie da się tego skorygować. O, i myślę, że będzie w tym momencie jeden słoik gotowy. Jeszcze nie będę tutaj zakręcała, nie mam chyba, momencik przyniosę. I miałam już zakręcać, ale się zapomniałam. Miałam ręcznik pod nosem papierowy, a nie widziałam, powiem Wam. Gapa ze mnie wytrzeć, bo się obchlapało. I zakręcam. O, i wyglądają tak przed pasteryzacją. Wiadomo, że po pasteryzacji troszeczkę kolor im się zmieni. Tak będę postępowała z pozostałymi pomidorkami, słoikami i jak zawsze do połowy słoika nalewam wody, pasteryzuję na ścierce. U mnie pasteryzacja przebiega na mokro, jak zdążyliście już zauważyć, kto jest na bieżąco, ale też można w piekarniku. Ale ja mam inny piekarnik gazowy, nie mam możliwości ustawień temperatury, więc pasteryzuję na mokro.
Pokażę Wam później, ile wyszło słoików i będziemy pasteryzować. Już pomidory są w słoikach. W sumie wyszło sześć słoików tych pomidorów. Już wstawiłam je do pasteryzacji, jak widzicie. Po trzy w garnku. Jeszcze musiałam odkręcić te dwa, które zakręciłam, bo zapomniałam Wam powiedzieć, że jeszcze do każdego słoika łyżkę oleju trzeba dodać. No i widzimy się, jak już będą pasteryzowane, jak one będą wyglądały. Pomidorki już upasteryzowały się. Tutaj celowo Wam nie zwracałam jednego słoika. Nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć, bo już dosyć wieczór jest. Wygląda w ten sposób, w tym właśnie swoim soku. Bardzo ładnie, kolorystycznie. Nie wiem, czy kamera da radę zwierciedlić kolor. Oczywiście odwracamy do góry dnem. Było sześć tych słoiczków i możecie wykorzystywać do czego chcecie. W takiej postaci, czy tam później zblenderować do zupy, do lecza, do sosu. Taka alternatywa pomidorów krojonych z puszki domowej roboty. Więc ja już dzisiaj się żegnam. Pa.